Co my tu mamy zrobić? A, z energii skorzystać. O. Z energii skorzystać, bo mamy policzyć sobie w podpunkcie A prędkość, w podpunkcie B czas zjechania, a w podpunkcie C prędkość kątową. O, na końcu. Właśnie, mamy obliczyć prędkość na końcu, ja tak musiałem sobie przypomnieć. Prędkość tutaj musimy, kiedy to zjedzie, obliczyć prędkość liniową na końcu, prędkość kątową tutaj i czas tego całego przejazdu, jeżeli wiadomo, że równia ma wysokość 1 metra, alfa jest 30 stopni. I jest to 1 druga? Tak, walec, który się tak ostacza. Dobra. No to co? Korzystając z energii oczywiście, bo wcześniej robiliśmy tak bardziej dynamicznie, to teraz energetycznie sobie pykniemy. Na górze jest energia potencjalna, bo jesteśmy na jakiejś wysokości. Ok. Energia potencjalna zamienia się na energię kinetyczną ruchu postępowego i energię kinetyczną ruchu obrotowego. O, fajnie. Dobra, dlatego, że to ciało jednocześnie się zjeżdżając będzie się poruszało ruchem postępowym, bo jeżeli jest równia, to będzie się poruszało tak i się obracało, czyli jest obrotowe. Dobra. Ok, czyli energia potencjalna to jest MGH, energia kinetyczna ruchu obrotowego to jest I omega kwadrat na 2, a energia kinetyczna ruchu postępowego to jest mv kwadrat na 2. Przy czym I to jest 1 druga mr kwadrat. Dobra. Ok, to tak, ja sobie pomnożyłem to przez 2. Przez co tu straciłem dwójkę, tu zyskałem dwójkę, czyli mam 2mgh równa się za i podstawiam 1 druga mr kwadrat, czyli 1 druga mr kwadrat razy omega kwadrat, ok, plus mv kwadrat. Jeżeli podstawię za i 1 druga mr kwadrat, to widać od razu, że masy nam się uproszczą i zostaje tak, 2gh równa się 1 druga r kwadrat omega kwadrat, na razie chwila, r kwadrat omega kwadrat plus mv kwadrat. Masy się poskracały, czyli masy nie ma, czyli plus v kwadrat, a ja za omega kwadrat podstawiam v kwadrat przez r kwadrat, dlatego że sama omega równa jest v przez r. Czyli v kwadrat przez r kwadrat. R-ki tu się poskracały, otrzymaliśmy 2gh równa się 1 druga v kwadrat plus v kwadrat, czyli pół plus 1 to jest 3 drugie, v kwadrat. Przekształcam to, bo chcę dostać v, czyli dwójka tu jest 4, dzielę na 3, czyli 4 trzecie gh i pierwiastek z tego wszystkiego to jest wzór na prędkość na u tu spodu równi. Dobra, czyli 4, pierwiastek z 4 trzecie gh. 4 trzecie g to jest 10, h jest 1 metr, czyli 3,65 metra na sekundę po bardzo szybkich i skomplikowanych obliczeniach. Ok. To, o czym trzeba pamiętać, tego typu zadanie robiąc, to to, że jeżeli nam się porusza o tako nasze ciało i się stacza i się porusza do przodu, to jednocześnie się obraca i porusza się ruchem postępowym. I z ruchem postępowym jest związana jedna energia, a z obrotowym druga energia. Koniec filozofii. Dobra, podpunkt B. Mamy obliczyć czas, z jakim się będzie zsuwało. Jeżeli potrzebny jest nam czas, to wypadałoby ustalić, jaka jest długość tej równi. Długość równi ustalamy z naszej trygonometrii cudownej i kochanej. Sinus alfa to jest to, co leży naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej, czyli h do s. Na tej podstawie s to jest h przez sinus alfa, czyli 1 metr przez sinus 30 stopni 1 druga, 1 przez 1 druga to są 2 metry. Taka jest długość naszej równi i korzystamy sobie ze wzorków kinematycznych już tutaj, bo jest już ruch prostoliniowy, tak, jednocześnie obrotowy, ale też prostoliniowy. Czyli s równa się at kwadrat na 2, bo nie ma v0. Normalnie by było s równa się v0t plus at kwadrat na 2, nie ma v0, czyli jest at kwadrat na 2, równa się.
A nie mam, czasu nie mam, mam policzyć drogę. Czyli mam policzyć drogę z wszystkiego, czego nie mam w sumie. To jakoś trzeba tak to zrobić. Przepraszam, nie drogę, a czas trzeba policzyć. Drogę mam, wróć. Drogę mam, tego nie mam, tego nie mam. Czyli mam dwie niewiadome, to dopisuję to jeszcze następne równanie, żeby o co one chodziły zawsze w parze. V równa się V0 plus AT, ale V0 nie ma, czyli wychodzi V równa się AT. Stąd wyznaczam A, A równa się V przez T i wrzucam sobie tutaj do góry zamiast A, żeby dostać wzorek tylko od jednej rzeczy, której nie mam. Czyli tak, A to jest V przez T razy T kwadrat, T z T z tym T pójdzie won i wychodzi nam V razy T podzielone na 2. Jest, teraz to przekształcam, na czas wychodzi 2S przez V równa się czas. Podstawiam 2S, czyli 2 razy 2 metry to są 4 metry, przez V 3,65, przeniosłem czas tutaj, o, wychodzi 1,1 sekundy. To jest podpunkt B. Podpunkt C to obliczyć prędkość kątową naszego o tego o walca. Tutaj. Prędkość kątowa jest związana bardzo mocno z prędkością liniową, na takiej zasadzie, jak napisałem wcześniej tu. Czyli prędkość kątowa to jest prędkość liniowa podzielona przez promień. Czyli w tym przypadku 3,65 m na sekundę przez promień, którego wartości nie podałem wcześniej, ale dobra, wynosi 0,05, równa się 73 radianów przez sekundę. Ja to mogę napisać radiany, mogę napisać 1, przyjmuje się i tak, i tak. Dobra, czyli jeszcze raz mój apel w stronę monitora. Jeżeli liczymy z metody energetycznej, trzeba pamiętać, że jeżeli jest ruch postępowy, ruch obrotowy, to mamy energię związaną z ruchem postępowym, czyli energię kinetyczną postępową mv kwadrat na 2 i energię związaną z ruchem obrotowym równą I omega kwadrat na 2. No i w sumie to jest tyle. Dobra, to tak, żeby trochę zobrazować tutaj, poćwiczyć zdolności plastyczne. Zaraz dorysujemy sobie coś do rysunku. Mamy porównać czas zjeżdżania z takiej samej równi. Ja tam te dane zostawiam, bo już nie pamiętam, czy one były potrzebne, czy nie, bo to jest chyba na literkach tylko. Mamy porównać czas zjeżdżania z równi, kuli i walca. Walec, czyli to, kula niech będzie, że to. Nie przypomina kuli, ale zawsze to jakiś tam obiekt jest, nie? Co niby kula. Dobra, to narysujmy sobie tutaj kulę, żeby nie było. Pach, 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 jest kula. A jeszcze tu by można było. Przypomina chociaż trochę kulę? Dobra. Niech będzie, że jest kula i mamy walec. Czyli kula i walec, który szybciej się stoczy na dół. Na dół. Ja jestem leń, więc z poprzedniego zadania wziąłem, że V walca na dole to jest 4 trzecie GH, pierwiastek 4 trzecie GH, nawet podpisałem walec. O, więc tego już nie będziemy sobie kolejny raz wyprowadzać, bo to było. Natomiast skupimy się na kuli. O kuli wiadomo, że moment bezwładności kuli to jest 2 piąte, to nie mylić z trójką. Ja za każdym razem jak pisałem, to chciałem napisać 3, nie wiem dlaczego. 2 piąte mr kwadrat to był moment bezwładności kuli. 1 druga mr kwadrat to był walec, 2 piąte to była kula. I tak naprawdę od tych momentów bezwładności zależy w tym przypadku to, jak szybko to się będzie staczało na dół. Skorzystamy sobie z tego samego, czyli z tej energii. Energia potencjalna na górze równa się energii kinetyczna ruchu obrotowego plus energii kinetyczna ruchu postępowego na dole. Najłatwiej. Dobra, czyli energia potencjalna to jest MGH, to wiemy, to jest tutaj, równa się energia kinetyczna ruchu obrotowego i omega kwadrat na 2, energia kinetyczna ruchu postępowego mv kwadrat na 2.
Ok, dwójkę przenoszę tu, czyli mamy 2mgh równa się. Za i podstawiam 2 piąte mr kwadrat razy omega kwadrat plus mv kwadrat zostawiam. M-ki pójdą won, czyli zostaje 2gh równa się 2 piąte r kwadrat omega kwadrat plus v kwadrat. Za v podstawiam znowu to, przepraszam, za omega, omega równa się v przez r, już za szybko myślę. Omega jest v przez r, czyli zamiast omegi podstawiam v kwadrat przez r kwadrat. Otrzymuję 2gh, tak jak było, równa się 2 piąte r kwadrat v kwadrat przez r kwadrat, to idzie won, plus v kwadrat. Tu jest wszystko, teraz mamy tak, 2gh równa się 2 piąte plus 5 piątych, jakby tak to zobrazować, to jest 7 piątych i muszę przenieść na drugą stronę, żeby dostać samo v. Wychodzi nam, że v kuli to jest pierwiastek z 10 siódmych gh, czyli mamy jedno 4 trzecie, a drugie 10 siódmych, czyli to, od czego tylko nam zależy w tym momencie nasza prędkość, to jest ten ułamek tutaj, albo 4 trzecie, albo 10 siódmych. Musimy sprawdzić, która z tych prędkości jest większa. Zrobiłem to tutaj. Na razie tego znaku załóżmy nie widzimy. O. Porównywanie ułamków. Była taka fajna zasada, że można było ułamki porównywać mając licznik i mając mianownik. Jeżeli były takie same mianowniki, to ten, który ma większy licznik, jest większy. Jeżeli były takie same liczniki, to ten, który ma mniejszy mianownik, jest większy. O. Dobra, mamy 4 trzecie, 10 siódmych. Musimy je sprowadzić do tego samego mianownika, żeby było fajnie. Ja sobie zrobiłem na 21. Górę, dół pomnożyłem tutaj razy 7, a tutaj górę i dół razy 3. Otrzymaliśmy 28 dwudziestych pierwszych. 3 razy 7, 21, 4 razy 7, 28. A tutaj 10 razy 3, czyli 30, 3 razy 7, 21. Czyli mamy 30 dwudziestych pierwszych i 28 dwudziestych pierwszych. Jeżeli jest taki sam mianownik, to widać, że to jest większe, czyli to jest większe. Czyli prędkość kuli jest większa niż prędkość walca. Wniosek z tego taki, że jeżeli zależy nam na szybkim dotarciu na dół z równi pochyłej, to lepiej wsiąść na kulę niż na walec. Czy w sumie to do środka, bo nie wiem, jakby się siedziało na kuli albo na walcu. To jest bez sensu. Ok. Wiemy, że prędkość kuli będzie większa na tej podstawie, czyli ja teraz sobie przeskoczę tutaj. W poprzednim tym podpunkcie, zadaniu czy coś takiego, mieliśmy taki wzorek końcowy t równa się 2s przez v. Brał się z tego s równa się at kwadrat na 2, v równa się at, a było v przez t, podstawiamy tutaj, a równa się v przez t, tu wyprowadzę na szybko, żeby nie było, że to się wzięło z dupy. A równa się v przez t, podstawiamy za a i jest vt podzielone na 2, czyli t to jest 2s przez v. Tak na szybko, ale jest. Dobra, t równa się 2s przez v i to, co można od razu zauważyć, to mamy tak, s jest w tym przypadku stała, bo jest ta sama równia, ta sama długość równi, czyli ten czas tutaj zjazdu na dół zależy nam tylko od prędkości. No jest taka fajna zależność, że wprost proporcjonalność i odwrotna proporcjonalność. To było wykorzystane w drugiej zasadzie dynamiki Newtona.
Licznik jest wprost proporcjonalny, znaczy tak, to jest wprost proporcjonalne do licznika, a to jest wprost proporcjonalne do odwrotnie proporcjonalne do mianownika. Jeszcze raz, bo się pomylić można. Czas jest wprost proporcjonalny do drogi, odwrotnie proporcjonalny do prędkości w tym przypadku. Czyli jeżeli prędkość wzrośnie, to czas zmaleje. Czyli nawet tak z logiki się zastanawiając troszeczkę tak z życia, jeżeli jedziemy z większą prędkością, to dojedziemy szybciej do celu. Czyli szybciej na dole będzie to ciało, które ma większą prędkość, czyli w tym przypadku będzie to kula. Prędkość kuli jest większa od prędkości walca, czyli czas kuli jest mniejszy od czasu walca. O. No i co, tak myślę nad jakimś super zdaniem kończącym, ale w sumie to nie ma sensu, więc nie ma zdania kończącego. O. No to mamy zrobić tak. Wziąć sobie kulę, położyć ją tu i o tego. I jeżeli my ją tak pykniemy w górę z prędkością 3 metry na sekundę, gdzie równia ma taki kąt, 30 stopni, to na jaką wysokość, znaczy nie na wysokość, tylko jaką drogę nam przebędzie, zanim się zatrzyma. O! Z czego możemy to zrobić? Ja to zrobiłem z energii. No a co? No jest fajnie tak z energii sobie czasem coś zrobić. Dobra. Tu, że te tarcia i rysunki, to ja po prostu nie ścierałem rysunku już od któregoś zadania, to tam się nie przejmuj tym, że to tam jest tarcie w drugą stronę. O ile w ogóle zwróciłeś na to uwagę. Jeżeli tak, to gratuluję, bo ja nawet bym nie zwrócił. A więc na dole będziemy mieli dwie energie. Skoro się obraca i porusza się jednocześnie ruchem postępowym, to będzie energia kinetyczna ruchu obrotowego i energia kinetyczna ruchu postępowego. Dobra. Kinetyczna ruchu obrotowego to jest I omega kwadrat na 2, postępowego mv kwadrat na 2, natomiast sama energia potencjalna na górze, bo do tego wszystkiego będziemy dążyć, czyli tutaj będziemy miał energię potencjalną, to jest mgh, czyli zamienione stronami w stosunku do tego, co było ostatnio. No ale z punktu widzenia matematycznego to jest dalej to samo. To co? Mnożę razy 2, dwójkę przerzucam tu, za i podstawiam 2 piąte mr kwadrat, bo to jest kula, omega kwadrat przepisuję, plus v kwadrat, mv kwadrat oczywiście, tak, równa się 2mgh, masy się poskracały, otrzymujemy 2 piąte r kwadrat, omega kwadrat, które już zamieniłem na v kwadrat przez r kwadrat, plus v kwadrat równa się 2gh. Dobra. R-ki się poskracają, otrzymujemy 2 piąte v kwadrat plus v kwadrat równa się 2gh. Standardowo byśmy otrzymali to, ale tym razem chcemy co innego. Byłoby 10 siódmych GH, pierwiastek z tego wszystkiego, natomiast ja chcę samo H, żeby się dzięki H dobrać do L, bo H z L jest związane sinusem kąta równi, więc samo H to jest 7 dziesiątych V kwadrat podzielone przez G. Z tego oczywiście tu, albo z tego tu. Natomiast L biorę stąd, że sinus alfa to jest to, co leży naprzeciwko kąta, czyli H, do przeciwprostokątnej, czyli L jest tutaj. Po przekształceniu otrzymuję, że L to jest H przez sinus alfa, czyli tu. My samo H mamy, równe tyle O, natomiast L to jest H, czyli to przez sinus alfa, więc sinus alfa dorzucę do mianownika, czyli jest G sinus alfa, podstawiam 7 dziesiątych razy 3 do kwadratu, czyli 9 przez 10 razy 1 druga, otrzymuję 1,26 metra. I tyle.
No, dwa podejścia, bo tak sobie teraz pomyślałem, kiedyś gdzieś tam w notatce, znaczy w notatce, w tej części teoretycznej z bryły sztywnej, pod samym koniec już w ogóle tego filmu, o ile on będzie w oddzielnej części, ale gdzieś tam pod koniec części teoretycznej, było powiedziane, że ruch nasz postępowy i obrotowy, jeżeli jest jednocześnie, czyli o tutaj trochę miejsca mam, tu dorysuję, czyli jeżeli mamy coś takiego, o, tutaj środek porusza się w tą stronę, czyli całe ciało porusza się jednocześnie ruchem obrotowym i ruchem postępowym i jest to złożenie tych dwóch ruchów. To było powiedziane coś takiego dziwnego, że ruch takiego ciała, czyli tej naszej, nie wiem, niech będzie, że to jest walec, który się toczy, można traktować jako albo złożenie ruchu obrotowego i złożenie ruchu postępowego i obrotowego, czyli jednocześnie się postępowo porusza w tą stronę i obraca o tak o, to był jeden sposób. A drugi sposób, taki bardziej niekonwencjonalny moim zdaniem, tutaj w liceum akurat, to wyznaczaliśmy sobie punkt zwany tak zwaną punkt, przez który przechodziła oś, to może jeszcze się trochę cofnę. Tu była oś obrotu. Była oś obrotu, czyli taka oś, względem której się to wszystko poruszało, czyli tak jakby względem ruchu obrotowego jest to punkt nieruchomy. Jeżeli, znaczy względem ruchu obrotowego mamy ruch obrotowy, mieliśmy taką oś, która była w tym momencie nieruchoma. I można było przyjąć, że istniała taka też druga oś śmieszna, zwana chwilową osią obrotu, która była w innym miejscu. Jeżeli byśmy przyjęli, że złożenie ruchu obrotowego i postępowego można traktować jako obracanie się tego całego ciała względem tego jednego punktu. To jest takie trochę dziwne podejście, znaczy stosowane, ale mało tak do wyobrażenia. Chodzi o to wyobrażenie, ciężko jest z wyobrażeniem sobie tego. Czyli jeszcze raz, pierwsze podejście, tutaj zademonstrowane, ja zaraz o nim opowiem. Pierwsze podejście polegało na tym, że mamy złożenie ruchu obrotowego i postępowego. Drugie podejście polegało na tym, że mamy tylko ruch obrotowy względem tego punktu, który jest tutaj. Czyli to nasze ciało sobie tak wiruje względem tego tutaj punkciku. Uff, dobra, jeżeli nie możesz sobie tego wyobrazić, to jeszcze możesz się cofnąć do tej notatki teoretycznej tam, w tamtym filmie, ale przejdźmy sobie do tego podejścia. W związku z tym podejściem mamy dwa sposoby wyznaczania przyspieszenia i prędkości. Na dole załóżmy równi. Przyspieszenie wyznaczaliśmy z równania tego siły, czyli siła wypadkowa to była siła działająca w dół minus tarcie, czyli tutaj Qx minus tarcie. Siła wypadkowa to była masa razy przyspieszenie, Qx, czyli składowa siły ciężkości, to mg sinus alfa, a tarcie w ruchu obrotowym się wyznaczało inaczej niż w postępowym, czyli to nie będzie mi mg cosinus alfa, tylko skupiamy się na momencie siły działającej na nasze ciało. Moment siły w tym przypadku jest spowodowany siłą tarcia razy promień, czyli ramię naszej siły. Czyli siła tarcia tutaj powoduje obrót, jeżeli to się stacza. Siła tarcia razy R. Moment to jest epsilon razy I, czyli przyspieszenie kątowe razy moment bezwładności. I dalej mamy siłę tarcia razy promień, na którym ta siła tarcia działa. I tutaj zaznaczam, skupiamy się na tej osi tu. Skupiamy się na tej osi pośrodku, dlatego że w tym przypadku jest to, jeżeli obcięlibyśmy ruch postępowy, to byłaby to oś nieruchoma. W ruchu obrotowym ona jest nieruchoma, bo jeżeli w postępowym, to ona się przemieszcza oczywiście, ale w ruchu obrotowym jest to oś nieruchoma.
I wszystko rozpatrujemy te momenty sił względem tej osi. Czyli jeszcze raz, moment siły to było tarcie razy promień, tarcie dlatego, że tutaj działa ta siła i odległość od tej osi chwilowej, która spoczywa, do wystąpienia siły tarcia wynosi R, dlatego T razy R. Epsilon rozpisujemy jako A przez R, czyli przyspieszenie liniowe przez promień. Obejmujesz tutaj tym tam, normalnie tam? Dobra. Razy moment bezwładności niech będzie 1 druga mr kwadrat, tak jak było, i znowu tarcie razy R. Po uproszczeniu tych promieni, to nieważne, że tam inne promienie, to jest ten sam. Dobra, niech będzie, że, bo wiem, jedna literka jest duża, druga mała, ale to jest mój błąd. Otrzymujemy, że tarcie równa się 1 druga A razy M. Po podstawieniu tutaj mamy M razy A równa się mg sinus alfa minus 1 druga AM. AM przerzucamy na tą stronę, wychodzi A równa się 2 trzecie g sinus alfa. To jest wzorek na A z jednej strony. Z drugiej strony mamy ten wzorek na V. To jest dalej to pierwsze podejście, o czym mówię, czyli złożenie ruchu postępowego, ruchu obrotowego. V obliczamy na przykład z energii. Energia potencjalna na górze zamienia się w energię kinetyczną ruchu obrotowego na dole i w energię kinetyczną ruchu postępowego na dole. Czyli mgh równa się I omega kwadrat na 2 plus mv kwadrat na 2. Dwójkę przenosimy tu, czyli 2mgh równa się I omega kwadrat, gdzie zamiast I piszę 1 druga mr kwadrat, omega kwadrat na razie zostawiam, plus mv kwadrat, v kwadrat razy m. Zauważamy, że masy sobie mogą tutaj się wszystkie poskracać. Otrzymujemy 2gh równa się 1 druga r kwadrat razy, zamiast omegi już podstawiłem v kwadrat przez r kwadrat, z tamtego wzoru co wcześniej, że omega to jest v przez r, r-ki się skracają, mamy 2gh równa się 1 druga v kwadrat plus v kwadrat, czyli 3 drugie. Po przekształceniu wychodzi, że v równa się pierwiastek z 4 trzecich gh. Jeszcze raz podsumowując pierwszy sposób. Traktujemy ruch tej kuli jako złożenie, czy tam walca, jako złożenie, no, walca, bo były takie momenty bezwładności jak dla walca, jako złożenie ruchu postępowego i ruchu obrotowego przy przemieszczaniu się danego walca do przodu. Czyli tu mamy tą oś obrotu w ruchu obrotowym i ruch postępowy jest w tą stronę. Dobra, tam jeszcze był taki fajny wykresik w tej części teoretycznej, taki rozkład tej prędkości, o, że w każdym punkcie możemy wyznaczyć tą prędkość jako sumę geometryczną prędkości obrotowej, prędkości w ruchu obrotowym i w ruchu postępowym. Czyli w postępowym jest w prawo, obrotowym może być albo w lewo, albo w prawo. Tutaj wychodziła dwa razy większa, tutaj na przykład wychodziła 0. I o tak o, zaraz sobie przejdziemy do tego podejścia drugiego. O. Dobra, to taki apel z mojej strony w twoją stronę. Skup się, ok? Skup się. Jeszcze raz powiem, o co chodzi w tym drugim podejściu, bo zdaję sobie sprawę, że to jest takie trochę staranie się ludziom wjechania na psychę, nie? Więc zbieramy mózgi z podłogi, mobilizujemy się, trochę tam rozgrzeweczki, no nie? I możemy sobie pojechać z tematem. Dobra, jeszcze raz, drugie podejście. Pierwsze podejście polegało na tym, że mieliśmy złożenie ruchu obrotowego i ruchu postępowego, czyli obrotowy względem osi przechodzącej przez środek naszego ciała, plus postępowy, czyli o tak o. Drugie podejście, przyjmujemy sobie, że jest jakiś punkt zwany chwilowym środkiem obrotów, tak naprawdę to jest oś, przez którą przechodzi ten chwilowy środek obrotu. Jest to punkt tak naprawdę też, jakbyśmy to sobie wyobrazili, nieruchomy i względem tego tylko punktu całe nasze ciało porusza się tylko ruchem obrotowym, nie ma postępowego.
Dobra. Ja zaraz udowodnię, że wzory wychodzą te same, żeby nie było, że kłamię, wychodzą te same. Jeszcze raz, obrotowy, postępowy, pierwsze podejście, drugie podejście, chwilowy środek obrotu tutaj i się kręci o tak. Dobra. Na koniec jeszcze to powtórzę, żeby nie było. Drugie podejście. Znowu wyznaczymy sobie wzorek na przyspieszenie i wzorek na prędkość. Na końcu na przykład tej równi. Dobra, to jedziemy tak. Zaczynamy od tego, że jeżeli mamy jakieś tam sobie ciało, to działają na niego jakieś tam siły. To powodowało siłę wypadkową. Dobra. Jeżeli działają siły na jakimś tam ramieniu, to działają też wtedy momenty sił. I jak działają momenty sił, to mamy też moment siły wypadkowej. Moment siły wypadkowy z jednej strony to jest epsilon razy i, tak? Czyli przyspieszenie kątowe razy moment bezwładności naszego tam jakiegoś ciała. Moment bezwładności też wypadkowy, wiem, specjalnie mówię wypadkowy, żebyś się zastanowił, ukośnik zastanowiła dlaczego. Albo może zastanowiła najpierw, będzie taki ukłon w stronę pani. Dobra. Dlaczego powiedziałem wypadkowy? Pierwsze pytanie. I teraz tak, wypiszemy sobie równanie momentów sił dla naszego ciała. Dobra, i to jest właśnie takie coś, co tutaj trochę może przyprawić o ból łba. Ok. Rysuję sobie okrąg. Jeżeli to będzie na równi pochyłej i tutaj byłby poziom, to wyszłoby na to, że jeżeli nasza siła działa tu, to jakbyśmy to przenieśli do poziomu, to ta siła działa pod kątem. Teraz poproszę Cię na chwilę, żebyś przekręcił kamerę tak, żeby to był poziom nasz. Jest? Dobra. I widać, że ta siła jest pod kątem w pewnym sensie, nie? Do naszego poziomu ta siła Q jest pod kątem, więc jeżeli przeniesiemy to na taki poziom jak tutaj, to będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Prawda? Siła Q jest pod kątem, to jest jedna siła, która działa na ciało. Druga siła to jest siła tarcia, która wychodzi od tego punktu tu. Mamy napisać równanie momentów sił i teraz trzeba ustalić względem jakiego punktu, bo równanie momentów zawsze się ustala względem jakiegoś punktu. Wcześniej, w poprzednim podejściu ustalał się według tego punktu, bo to był nasz chwilowy środek obrotu w ruchu obrotowym. Natomiast tutaj, teraz ten punkt będzie naszym chwilowym środkiem obrotu. Jeżeli teraz przy wyznaczaniu tarcia, dlaczego my uwzględnialiśmy tylko siłę T? Bo tu jest jeszcze siła Q. Dlaczego wtedy uwzględnialiśmy tylko siłę T, licząc względem tego punktu? Bo żeby moment siły działał, to musi on działać na jakimś ramieniu. A siła tarcia miała ramię tutaj R, natomiast siła Q nie miała żadnego ramienia, bo przechodziła przez ten punkt. Jest taka fajna zasada przy momentach sił, że jeżeli dana siła po przedłużeniu przechodzi nam przez jakiś punkt, to nie daje ona w tym momencie żadnego momentu. W tym momencie nie daje momentu. Nie daje ona żadnego momentu. Czyli tutaj teraz, jeżeli chcielibyśmy wypisać wypadkowy moment sił działających na to ciało względem tego punktu, to tarcie nie da nam żadnego momentu, bo przechodzi przez ten punkt. Da nam Q. I teraz to jest taka śmieszna rzecz. Trzeba obliczyć Promień, znaczy promień, na którym, ramię, o, brakowało mi tego słowa, ramię, na którym działa ta siła. Ramię to była zawsze najmniejsza odległość, więc żeby wyznaczyć tą najmniejszą odległość od tej siły, będziemy musieli skorzystać z zależności trygonometrycznych i widać, że ta najmniejsza odległość jest na takiej zasadzie. Załóżmy, że stąd. O tak o. W tym przypadku, jeżeli tu jest kąt alfa, to ta najmniejsza odległość będzie równa sinusowi tego kąta. Znaczy sinus alfa to jest to do tego, gdzie tu jest promień R, tu jest x, czyli sinus alfa to jest w tym przypadku x do r, czyli x to jest r sinus alfa i to jest to nasze ramię, ono najczęściej było oznaczane d. To na razie sobie zostawimy. Dobra, chwila odpoczynku w twoją stronę, możesz sobie przemyśleć życie, ja też sobie przemyślam życie. Dobra, kończymy przemyślenia. Ok. Czyli w tym przypadku, jeżeli napiszemy równanie momentów sił, żeby otrzymać moment siły wypadkowy względem tego punktu, to tarcie nam nie daje nic, dlatego ja tutaj zapisałem tarcie i w nawiasie to, czyli 0, bo taki jest ramię w tym przypadku, natomiast Q działa na ramieniu X, czyli R sinus alfa, czyli z Q razy R sinus alfa. Mam nadzieję, że rozumiesz, bo bardzo mi na tym zależy, żebyś to zrozumiał, zrozumiała, zrozumiała, zrozumiał. Dobra, T razy 0, czyli to jest 0, równa się. I teraz ta druga śmieszna rzecz, o której trzeba pamiętać. Epsilon razy i. Epsilon to jest A przez R, natomiast I. Było coś takiego jak twierdzenie Steinera. Twierdzenie Steinera było do tego, jaki jest moment bezwładności, jeżeli musimy go obliczyć względem innej osi niż ta przechodząca przez środek naszego ciała, czyli ta oś podstawowa. Moment bezwładności walca dla osi podstawowej to była 1 druga mr kwadrat i było przez tą oś tu. Jeżeli przechodzimy do tej osi tu, to musimy uwzględnić to przesunięcie. Steiner powiedział, że jest ono równe momentowi bezwładności podstawowemu plus m razy r kwadrat, czyli masa razy to przesunięcie podniesione do kwadratu. Czyli mamy coś takiego. Po przekształceniu na A otrzymujemy, ja R przenoszę tu, jest mg, bo to jest Q, Q jest mg, r kwadrat sinus alfa podzielone przez I0 plus mr kwadrat. Wzorek trochę dziwny, ale ja nie podstawiłem jeszcze za to, nie? Jeżeli my sobie podstawimy, robię to specjalnie na żywo, żeby był taki moment, wow, wyszło, nie? Dobra, mg r kwadrat sinus alfa. Jeżeli za I0 podstawimy sobie nasz moment bezwładności I0, czyli ten przechodzący przez oś tą podstawową, to jest 1 druga mr kwadrat, mr kwadrat plus mr kwadrat, to możemy zwrócić uwagę na to, że na dole otrzymamy 3 drugie, mr kwadrat, mr kwadrat, mr kwadrat idzie won, 1 przez 3 drugie to jest 2 trzecie g sinus alfa. Teraz jak wrócisz do poprzedniego przykładu, wychodzi dokładnie to samo. Dla tej figury oczywiście, bo dla kuli byłoby co innego. 2 trzecie g sinus alfa, czyli pomimo tego, że jest inne podejście, widać, że to się zgadza. Teraz przechodzimy do drugiej rzeczy.
Hashtag V, czyli hashtag prędkość. Dobra. Chcemy ustalić prędkość, robimy to z energii. Na dole była energia kinetyczna, załóżmy ruchu obrotowego, na górze potencjalna. To potencjalna jest równa kinetycznej ruchu obrotowego. Dlaczego nie uwzględniam postępowego? Bo powiedzieliśmy sobie, że rozpatrujemy ruch tego ciała jako ruch obrotowy tylko względem tego punktu. Czyli tak jakby się kręciło tylko przez cały czas, nie? Porusza się ruchem obrotowym względem tego tutaj punktu. Dobra, potencjalna to jest MGH, jest, równa się kinetyczna obrotowego. Moment bezwładności, oczywiście ten przesunięty ze Steinera, dlatego że mamy oś przechodzącą przez inny punkt niż nasza oś podstawowa i razy omega kwadrat. Czy ja tutaj nie przekształciłem teraz za szybko? Tak mi się wydaje, żeby się nie pogubić. Dobra. Dwójkę przerzucamy tu, mamy 2 MGH. Widać, że to jest licznik. Dobra, trochę jeszcze dopiszę. Ten omega kwadrat to jest v kwadrat przez r kwadrat, prawda? Czyli jeżeli tu podstawimy v kwadrat przez r kwadrat, to 2r kwadrat przejdzie tu i mamy 2 mgh r kwadrat, a tu zostaje nam tylko moment bezwładności i to jest równe v kwadrat. Po spierwiastkowaniu mamy takie coś. I teraz, żeby pokazać, że to jest znowu to samo, a nawet kucnę, przepisujemy licznik, czyli 2mghr kwadrat i podstawiamy zamiast momentu bezwładności tego podstawowego przechodzącego przez oś tą podstawową przez środek ciała, podstawiamy, znaczy właśnie to podstawiamy, 1 druga mr kwadrat plus mr kwadrat i pierwiastek. Znowu mr kwadrat, mr kwadrat, mr kwadrat pójdzie won. Otrzymujemy 2gh przez 1 druga plus to jest 3 drugie. Po przemnożeniu mamy 4 trzecie GH, czyli znowu to samo co wtedy w tym poprzednim podejściu. Tak więc widać, że podejścia są takie same, natomiast sposób wyobrażenia sobie tego i reprezentacji jest taki już trochę dziwniejszy. Także dobra, jeszcze raz. Pierwsze to było obrotowy plus postępowy, a drugi to jest tylko obrotowy względem osi zwanej chwilową osią, chwilowym środkiem obrotu. O, właśnie, chwilowy środek obrotu, tego słowa mi brakowało. Mam nadzieję, że jakoś tam dotarło. Ja jestem zwolennikiem korzystania z tego pierwszego, ale nie nakłaniam ani do pierwszego, ani do drugiego, od razu mówię. Ok, dobra, przechodzimy sobie dalej.